Dzień dobry. Tym razem poproszony przez szefową naszego ruchu Zaczarowani na M <clears throat> o pomoc w przygotowaniu materiału naukowego i odniesieniu do pewnego artykułu, który się pojawił, postanowiłem wspomóc, pomóc, wesprzeć. W kształceniu mediatorów, funkcjonowaniu rynku mediacji jest trochę prawideł, które warto brać pod uwagę, a one mają związek z artykułem, który napisała pani doktor Mirończuk, Aneta Jakubiak-Mirończuk, pod szyldem Uniwersytetu Kardynała Wyszyńskiego, pod tytułem Efektywność w mediacji pomiędzy działaniem a skutkiem. Od razu powiem, że <clears throat> recenzje w telewizji Stacja Mediacja artykułu nie kwestionują, nie podważają, a nawet nie podkreślają walorów tych artykułów, bo gdy materiały są dobre, dobrze opracowane, jakościowo efektywne, no to w sposób oczywisty można je jedynie promować. Tym też zajmujemy się jako telewizja Stacja Mediacja. Gorzej, jeżeli materiał <clears throat> ma swoje cechy, które nie przynoszą tej efektywności albo przynoszą skutki odwrotne. I pewnie nie pokusiłbym się i nie spełniłbym tej prośby oceny krytycznej artykułu, gdyby nie jego wniosek. Otóż cały artykuł, którego istotne elementy za chwilę pokażę w podsumowaniu, ma następującą <clears throat> dowiedzioną tezę. Mianowicie autorka pisze, z analizy zagadnienia efektywności mediacji wynika, że nie istnieje jednoznaczny model postępowania zapewniający skuteczność mediacji. Otóż ten wniosek dyskwalifikuje autorkę, <clears throat> dyskwalifikuje ją również jako badacza, jako doktora, jako doktora nauk. Jak można opowiadać o czymś, czego się nigdy nie widziało, wskazując pewność, że tego nie ma? Ja od razu powstała u mnie taka miłosna analogia i przypomnienie sobie Lizbony. Ja żyłem, wykształciłem się w poczuciu portugalskich odkryć i hiszpańskich konkwisty, ale bez świadomości miejsc, które są na świecie. Nauczyłem się, że są rzeczy do odkrywania, do poznawania, bo są. Nie zdajemy sobie z nich sprawy, ale one są. Otwieramy szeroko usta, gdy je zobaczymy. I okazuje się, że jesteśmy wtedy bogatsi. I są również rzeczy, które wymagają od nas wynalazczości, czyli zdolności do stworzenia czegoś zupełnie nowego. Otóż pani Mirończuk grzeszy w obydwu obszarach.
Nie widząc czegoś, twierdzi, że tego nie ma, co jest oczywiście niezgodne z jakąkolwiek metodologią badań naukowych, a cały tekst, który napisała, nie przywiódł ani jednego powodu dla tak postawionej tezy. No i wreszcie drugie. No tekst jest, mówiąc szczerze, nieodkrywczy. Nic w tym tekście istotnego nie ma. <clears throat> W tej analogii, żeby nie narazić się na zarzut krytykanstwa, że to jest, powiedzmy, taka analiza, która tylko ma kogoś skrytykować, bo może mam jakiś uraz, bo pani Mirończuk to na początku powiedziała, że wstępując na swój urząd w ministerstwie, że ona nie będzie współpracowała z małymi, bo ona tylko z dużymi. Potem powiązała się z jedną z fundacji, która będzie i pobiera ogromne wynagrodzenia za kształcenie i wydawanie certyfikatów z kolorowymi jakimiś bajerami w tych certyfikatach, podczas gdy wypuszczają po prostu ludzi kompletnie nieprzygotowanych. Tutaj odkładam te rzeczy, tu raczej odnoszę się do tego prawdziwego wymiaru efektywności materiału. Więc zacznę może jednak od tych dwóch analogii, czyli tego, co ja odkryłem i tego, co w mediacjach jest, z pozycji, dość proste rzeczywiście, tu się zgadzamy z panią doktor Mirończuk, z pozycji samego tematu tego artykułu, czyli efektywności w mediacji między działaniem a skutkiem. Otóż moje życie zaczęło się dopiero wtedy, gdy stanąłem na ziemi lizbońskiej w Portugalii. Gdy zobaczyłem portugalski porządek Lizbony ułożonej w schemat w trzech dzielnic, Belém, Fado i całego centrum ukształtowanego przez markiza de Pombal w wielkiej harmonii, to i mój stosunek do masonerii się zmienił. Masoni, architekci, <clears throat> logiczni ludzie, którzy według uporządkowanych procedur tworzą przestrzenie szczęścia. A świat jest ułożony tak, jak mawiał o tym Sokrates, a potem za Sokratesem, który zginął z powodu swojego braku pokory, Platon, który opisał dobro i zło, i dopiero Sokrates, który powiedział, że tak właśnie w życiu jest, że są dwie skrajności, złoty środek i ja. I tak też jest w mediacjach, pani doktor. Otóż w mediacjach mediatorzy na M dzielą się na trzy grupy. Militaryści, których pani opisuje, mormoni, których pani opisuje, i mediatorzy, których pani nawet nie rozumie, nawet ich pani nie widziała. I twierdzi pani, że tego środka nie ma. Oczywiście, że jest. W Portugalii szczęśliwi ludzie żyją w Brejksie, w centrum, dlatego że jest harmonia, ale z radością jadą do mormońskiego fado, pełnego pokory i walecznego z pomnikiem odkrywców, zdobywców, żeglarzy w Belém.
Nie bez kozery w Hieronimos podpisano traktat lizboński, który nie tylko utworzył wspólnotę europejską, ale również określił sposób z jej wychodzenia, czyli był bardzo przyszłościowy, oparty był na logice. I ludzie, którzy spotkali się w tej Lizbonie u stóp Vasco da Gamy, no, określili wspaniałą i mocną strukturę, która wiąże Unię Europejską już od dawna. Jeżeli pani chce, pani doktor, mówić o mediacjach, mediacje to jest przede wszystkim porządek. Proszę rozmawiać o mediacjach ze sprzątaczkami, one pani powiedzą, na czym życie polega. Mediacje to porządek. I w takim razie efektywność mediacji pomiędzy działaniem a skutkiem w sposób oczywisty dzielić będą mediatorów. Już nie tylko na mormonów, militarystów i tych kwalifikowanych mediatorów, pełnych pokory, stabilnych, ale przede wszystkim pokazuje, gdzie są te oczywiste obszary efektywności mediacji. No po pierwsze, w osobowości, charakterze i nawykach stron konfliktu. Po drugie, w stabilności i kompetencji mediatora, ale nie takiej, która opisana jest w artykule. Po trzecie, oczywiście z przebiegu tej mediacji prowadzonej przez osobę, przez mediatora, który nie posiada tych cech, to znaczy nie jest stabilny i nie posiada kwalifikacji. Czyli dynamika takiego otwartego procesu generuje rzeczywiście jakieś poziomy efektywności, a raczej nieefektywności samego procesu mediacji. W streszczeniu tego artykułu pani doktor Mirończuk jest napisane, że jego celem jest przedstawienie analiza czynników, które wpływają na proces mediacji, co w istotnym stopniu przesądza o efekcie mediacji. Mediacja funkcjonuje jako instytucja społeczna, jednocześnie instytucja prawna, dlatego analiza wymaga odniesienia się do obu obszarów. Zasadniczym celem jest zawarcie porozumienia. Wszystko w porządku. Dwa obszary, czyli właśnie ten psychologiczny i prawny, jest dalej przez panią doktor opisywany. We wprowadzeniu pani doktor pisze, że mediacja jest to skutek, jej skutkiem jest rozwiązanie konfliktu, więc cel jest określony rzeczywiście trafnie. Wartości, które towarzyszą procesowi mediacji, to przywrócenie komunikacji między stronami. Raczej warto się temu zgodzić, bo zadaniem mediatora jest usprawnienie komunikacji. Analiza sytuacji konfliktu, tak, nie wiem tylko, czy my myślimy o tej samej metodzie analizy. Wreszcie uświadomienie, zrozumienie interesów, potrzeb i motywacji stron. I tu od razu zadaję sobie pytanie, czy pani doktor wie, w jaki sposób rozpoznaje się interesy i potrzeby i motywacje stron. Interesy, potrzeby są istotną, fundamentalną częścią mediacji, natomiast motywacje stron to misja dobrej woli i co z tego wynika, też zainteresowało mnie, w jaki sposób obrazuje to autorka.
No dalej jeszcze elementem tej mediacji towarzyszy uświadomienie uwarunkowaniom zewnętrznym determinującym zarówno przebieg, jak i wpływających na możliwość jego rozwiązania. Przyznaję, to jest czwarty ważny element, który dotyczy samych mediacji. Mianowicie tak zwany okręg wyborczy. O tym, co dalej, opowiem w następnej części.